Witajcie, witajcie, kochani moi lubi przyjaciele. Serdecznie zapraszam Was na mój kanał Kuchnia na wesoło Babusi Marusi. I Wy u mnie w gościach, kochani moi. A ja jak zawsze z Wami. Chciałam pokazać Wam, że co my jemy na przekąski dzisiaj. Wszyscy po takim grzebieniu dostali z dżemem. Bez Wiktorkiem, przepraszam bardzo, też. Beczy się mi odbije się ten napój. Bardzo lubimy takie grzebienie. W piekarni Tinowej kupujemy, kochani moi. My wrócili ze sklepu z Bartkiem, zrobili zakupy. No dwieście złotych, kochani moi. Teraz bez dwieście złotych, a nie ruszy, to, no prawda, prywatny sklep, ale w takim sklepie Lidli wydasz tyle, tyle pieniędzy.
Mama jak zobaczyła rachunek, to jak stała, tak usiadła.
No. To tak, a, bo to, to teraz takie życie, drogi Bartek. My nic nie kupili, marcepanów nie kupili. I słodyczy tylko o ti grzebienie, oni najtańsi. Wzięłam cztery, wzięła nam y, Kubie, mamie i sobie po jogurtu.
Ale powiedziałem mamie,
Wzięłam grecki jogurt, wzięłam kefir, bo ja, kochanie moje, zapomniała zrobić haul zakupowy, mogłam zrobić. Ale to szybko, szybko, bo do Kubusia przyszła pielęgniarka, jemu te bańki kładła. No i mówi Bartuś po kolorku, jak po kolorku znać? Jeśli bańki takie fioletowe, te krużoczki wychodzą,
granatowe to tu ci jest choroba.
choroba, a jak żółty, znaczy nie chory człowiek. No jakby nie był, no, jakby on nie był chory, przecież jego lekarka dzisiaj z rana po dziesiątej dziesięć oni byli u lekarza, jak ona osłuchała jego i ona ten szum taki usłyszała tam gdzieś w słuchawce swojej na płucach.
Żółte, białe, to, to różnie.
Płuca ma flegmu zaciągnięcie. I dlatego jego non stop to to zawraca już szósty raz choruje. Że w nowym roku zaczął chorować. Cztery razy czy pięć w tym roku, teraz już zaczął. Po prostu przeziębienie, powiedziała pani doktor, niedoleczone. I dlatego. Jeszcze inhalację, ale nie wiadomo, czy inhalację on będzie brał, bo on mu jeszcze nie chce.
No wątpię w to.
No. Bartek mówi, że wątpił w to, mama tak samo mówi, szkoda tych sto złotych dawać, inwestować to, bo on nie będzie e, ci. Bartek mówi, że w jakimś tam ośrodku byli, to nie chciał inhalacji brać.
Nie chciał tego.
No.
No w Jarosławcu, Panorama Morska.
Wygłupił się z, z tym inhalatorem.
Sanatorium. Nie, uciekał stamtąd.
No widzisz. Także ja dzisiaj taką postną zupku dobrą gotowała, Bartuś jeszcze później jak zechce zje, ja już zjadła. No, mamusia będzie smażyła, ja kupiła takich mniejszych dwa fileciki, no bo to taki duży, to stara kura. Mama mówi, mniejszy to oni soczystsze, lepsze, a ci to taki suchi wychodzą. Także kupiłam za siedemnaście trzydzieści cztery chyba. To nie tak drogo, takich dwa piersi, dwie piersi. Ona posmaży, będzie miał Kuba do końca tygodnia, ma zwolnienia to chorobowe i będzie miał co jeść codziennie, będzie miał mizerię z ogórka, jak ogórek taki bardzo fajny dzisiaj kupiła, świeży byli ogórki, kochani moi.
e, świeży, twardy taki, jak, jak to powinien mieć, być ogórek. Mizerię się zrobię, ziemniaki ja zaraz obiorę, także obiadek będzie Kuba miał. Ot, i mama. No i może my się załapamy na jakiegoś filecika, zobaczymy. Mama miała jeszcze uszka, bo ona nie wykorzystała na święta. Ci, co ja kupowała, barszczyk, mama miała jeszcze pierogi <laughs> zamrożone. Nie moje, tylko takie sklepowe z Biedronki. Ona nieraz kupuje sobie, gotuje, bo ona lubi pierogi, a już nie w stanie, nie chce się jej po prostu już ich robić, bo ona sobie zrobiła, ale to, że człowiek tak starszy ma. Niektóry, kochani moje, tak jak moja mama do ostanku będzie gotował, będę do pracy biegał, a niektóry już chce się szanować, chce wypoczywać bardziej, chce, żeby ktoś jemu gotował i tak dalej. Sprzątał koło niego, pomagał jemu u wszystkich czynnościach dla niego i jego. No dobra, kochani moje, nagadałam, nagadałam. Dziękuję za uwagę. Jak fajnie, że nie piszą głupich komentarzy u mnie. Żadnych nie ma komentarzy. Jest superowo. Nie muszę, aż ręka nieraz boli, boli odpisywać. Także postarała się Elunia i Karolcia. Do zobaczenia, caluskie. Wy superowi u mnie. Pa, pa, pa. Do zobaczenia.